Dzień doberek, siemaneczko. Witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza. Jakże nieprzyjemną niedzielę, nieprzyjemny weekend, ale dla mnie jeden z lepszych weekendów w roku, bo to jest weekend, w którym idzie zarobić parę stówek. Na czym? Już wam mówię na czym. <laughs> Jest fajnie, to bardzo lubię. Na czym idzie zarobić te parę stówek? Ano na tym, ano na tym, na kasztanach. <laughs> Mówią, najlepsze kasztany były na placu Figal, ale to są y, owoce kasztanowca, nie kasztana, tylko kasztanowca. I u mnie skupują y, po złoty trzydzieści za kilogram. No i rozpoczął się, jakby to powiedzieć, najpiękniejszy weekend, bo akurat tak się trafiło, że wczoraj zaczęło mocno wiać i sypią się kasztany na potęgę, dosłownie na potęgę. A dlaczego tylko weekend? No bo ja już tu uprzedzę wszystkie pytania i głupie komentarze. Ja na co dzień pracuję, więc w tygodniu odpada, dzieciaki ruszą do przedszkól, do szkół i konkurencja się zrobi naprawdę ogromna, zostaną wyzbierane wszystkie i dla mnie będzie bez sensu jeździć po parkach, żeby zbierać te kasztany, więc ja wykorzystuję sobie wczoraj, sobota, to jest niecałe dwie godziny zbierania i tu jest około stu kilogramów, plus minus sto kilogramów w takie plaskate wiaderko, w takie plaskate wiaderko dziesięciolitrowe, no wchodzi ich tam w okolicach, zobaczcie, dziewięciu do dziesięciu kilogramów, wszystko zależy, jakie kasztany tam wrzucimy. Wielkość. Wielkość robi naprawdę znaczenie, <laughs> w tym przypadku rozmiar y, ma znaczenie, robi różnicę. Y, troszkę więcej może w terenie wam opowiem, y, po co te kasztany są skupywane, y, kto je skupuje, gdzie skupują je w mojej okolicy, gdzie możecie wy y, znaleźć taki skup. Y, internety, spójrzcie w internety, ja działam tak od kilku lat. Co roku, y, co roku, w zasadzie ostatnie dwa lata dominowały u mnie żołędzie, bo żołędź był u mnie pięć sześć razy droższy niżeli kasztan, dlatego kasztany sobie odpuszczałem i widzieliście dwa lata temu ten bunkier był pełen żołędzi. W tym roku żadne drzewo żołędziowe, żaden dąb nie zaowocował u nas. No jest to bardzo dziwne, nawet sam pan leśniczy, nadleśniczy, pracownik nadleśnictwa yy, stwierdził taki fakt, że to jest bardzo dziwne, że w tym roku u nas żadne drzewo nie zaowocowało. Pojedyncze, takie naprawdę drobne żołędzie, więc to musiałem sobie odpuścić i wykorzystuję właśnie weekend na kasztany. No na kasztany ja jestem z tych, co wiecie co, co nie gardzą żadnym pieniądzem. Jeżeli jest możliwość zarobienia złotówki, a tu są bardzo fajne złotówki, no mówię tutaj niecałe dwie godziny, sto kilogramów po złoty trzydzieści, to jakieś sto trzydzieści złotych w półtorej godziny. Nie jest to jakiś tam mega wynik, ale jakiś tam, ale jakiś tam pieniądz, wiecie, do budżetu domowego Czemu nie? Ja taki jestem od dziecka, od zawsze. <laughs> Znam wszystkie skupy, niemalże wszystkiego w okolicy. Kontakty, jeszcze raz kontakty zdobyte no, przez lata mojej ciężkiej pracy owocują. Owocują. <laughs> Podobnie jak kasztany w tym roku zaowocowały, ale nie przedłużam tutaj, bo szkoda mi czasu i konkurencja, żeby mnie nie wyzbierała wszystkiego. Może coś jeszcze w terenie. Zobaczycie, jak to wygląda pod drzewem, bo niektóre drzewa, jeżeli nie były przebuszowane, to mówię, takie wiaderko, takie wiaderko, przedział osiem do dwunastu minut, a czasami nie udaje się wypalić papierosa, a wiaderko jest już pełne, także ruszam w teren. Wiatr wam będzie za mocno przeszkadzał, to krzyczcie. Powiem wam tak, ja już tam widzę, widzicie, za ławką torby widać. Już konkurencja zbiera od rana. Trochę przespałem, a w zasadzie czekałem, aż ten wiatr obwieje, obwieje <laughs> liście, żeby nie leciało na mnie wody. Pewnie będzie mocno przezbierane. Ja tu wczoraj właśnie byłem na rekonesansie, <laughs> przeprowadzić taki mały zwiat. Córka się bawiła na placu zabaw, a ja żem właśnie łupał te kasztany w tym miejscu. W tym miejscu, jak widać, jak widać, jeszcze sporo ich zostało. Wybaczcie, nie będę nagrywał wam, jak zbieram kasztany, no bo no co w tym ciekawego miejsca, będą takie miejsca, gdzie będzie można je zbierać naprawdę garściami, szufelką bez mała. Może już tak nie bardzo, no mówię, tam są dwie osoby. Tam są dwie osoby, pewnie niżej też ktoś już, już zbiera, tak. Niżej też już widzę osobę, ale no to wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. U mnie parków jest chyba z piętnaście i w każdym, w każdym są kasztany. No nie jest tak, zobaczcie, że są wyzbierane. Ja po prostu idę najpierw w te lepsze miejsca, a później idę w te, jakby powiedzieć, gorsze. Zebrałem tylko dwie torby, no i wiaderko takie większe, piętnastolitrowe, w razie czego, gdyby było tego więcej. Zobaczcie, no naprawdę tego jest. Można przyklęknąć i zbierać. Naprawdę przyklęknąć tylko i zbierać. Złoty trzydzieści, tu jest masa. <laughs> No tu jest, kurczę, zobaczcie, kasa leży. No tu, tu zostaje, tu zostaje, jest tak wiele, że nie ma sensu iść dalej. Yy, Mówię, dwie takie duże torby i piętnastolitrowe wiaderko. Czas operacyjny stawiam sobie półtorej godziny, bo jestem na dziewiątą trzydzieści umówiony z rodzicami na kawkę. Także co, yy, zacznijmy. <laughs> Zacznijmy zabawkę. Przy okazji wam opowiem, gdzie to u mnie skupują. A kasztany skupują u mnie w skupie ziół. Skupie ziół, tak. U mnie są dwa skupy ziół w okolicach. Jeden właśnie w tym, w tym roku, w zasadzie co roku, yy, no, prowadzi skup kasztana. Ja tam numery mam, można powiedzieć, praktycznie, że do wszystkich skupów, jakie istnieją, czy to skupy ślimaków, bo w maju skupują ślimaki, ale ostatnie maje u nas mroźne i suche, więc ślimaków dawno żem nie zbierał. Myślę, że kiedyś trafię taki, że uda mi się nagrać dla was odcinek, podobnie jak był z żołędzi. Na żołędziach, powiem wam, naprawdę idzie zarobić, no kurczę, sezon trwa w okolicach dwóch tygodni na żołędzie i idzie zarobić parę tysięcy złotych. No można się śmiać. Mówię, ja na co dzień pracuję, to jest po prostu y, Nie wiem, jakby to powiedzieć, forma rozrywki, odpoczynku, chociaż kręgosłup boli. Z tych złupin nie opłaca się, powiem wam, wyłuskiwać, bo szkoda czasu, ale ja taki jestem, że nie pomijam praktycznie żadnego. Dlaczego forma rozrywki? Dlaczego odpoczywam przy tym? Mówię, pracując, pracując na co dzień w pracy, no człowiek się spotyka z ludźmi, nie? Ktoś stoi zawsze nad głową, ktoś zawsze marudzi, ktoś gada, a tutaj nie ma nikogo. Nikt nie pilnuje, nikt nie stoi z batem, z batem nad głową, czy z czymkolwiek, chociaż ja pracuję dla siebie, także nade mną nikt nie stoi, ale jak to jest, wiecie, z inwestorami, bywają marudni, zrzędni i tak dalej i tak dalej itp., ale mniejsza z tym. Gdzie wy możecie sprzedać? <clears throat> Zajrzyjcie do O L X-a, zajrzyjcie na Marketplace, poszukajcie na Facebookach, spójrzcie w ogłoszenia lokalne. Ja patrzyłem kiedyś po O L X-ach, są skupy, są, wystarczy wziąć telefon, dzwonić się, czy przyjadą, odbiorą, bo są nawet tacy, co dojeżdżają po kilkaset kilometrów, ale musicie wtedy mieć tego naprawdę ogrom, aby się, aby im się opłacało do was przyjechać. U mnie złoty trzydzieści, więc nie wiem jak gdzie indziej ceny. Także ja nie jestem, nie porównuję, nie krytykuję innych cen. No nie wiem, wiecie co, pozbieram sobie dwoma, dwoma rękoma. No szkoda, że nie wziąłem statywu, bo byście mieli chwilę wglądu, ale zobaczcie, chwilę pogadana i tam już jest dno zakryte. Te są bardzo małe, ale za to małe robią wagę, mniej powietrza, mniej powietrza między nimi zostaje i tyle. <laughs> No dobra, zbiorę wiaderko i wtedy wam coś zakomunikuję. Tak, z zegarkiem na ręku, dosłownie, nie kłamiąc, dwanaście minut. dwanaście minut, piętnastolitrowe wiaderko, z czego jeszcze pani, która tam zaraz wyjdzie za drzewa, tak, ta pani też zbiera, <laughs> zbiera kasztany, wczoraj też się tutaj spotkaliśmy i powiem wam tak, ta pani już pięć takich, pięć takich toreb ma od rana, więc musiała tu nieźle, <laughs> nieźle buszować, chociaż mówię, to naprawdę nie zajmuje dużo czasu, jeżeli jest bardzo dobre miejsce. Tu jest bardzo dobre miejsce, chociaż kusi mnie, żeby zejść tam trochę niżej, bo tam z czego się orientuję, co roku były większe, większe kasztany, że do tego wiadra naprawdę szybciej przybywało. No i takie wiadro te to jest ponad dziesięć kilogramów bite, więc jakieś piętnaście złotych, jakieś piętnaście złotych niech będzie w piętnaście minut, czyli złotówkę, złotówkę na minutę, dobrze liczę? Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, sześćdziesiąt złotych na godzinę. W dzisiejszych czasach nie są to jakieś ogromne pieniądze, ale nie są też jakieś najmniejsze. Może być pęknięty, bo te, te kasztany, to powiem wam później przy następnym, <laughs> przy następnym załączeniu, pod następnym drzewem, bo naprawdę się przemieszczę, zobaczę, jak wygląda tam dalej. To powiem wam właśnie, do czego takie kasztany służą. No zobaczcie, ta pani tam Nie wiem, czy widzicie ją. Tacha kolejne dwie siaty i tak nosi do samochodu. Jest ich dużo, ale mówię, idę zobaczyć, idę zobaczyć niżej, najwyżej się wrócę tutaj z powrotem. Tak moje przenosiny okazały się być <laughs> mylne. Jest podobna ilość kasztanów, ale troszkę większa trawa w tym miejscu. Stanę za wiatrem, żeby wam nie przeszkadzało. Yy, powiem tak, bo miałem coś wspomnieć, po co takie kasztany i dlaczego też mogą być pęknięte. Czy jakieś tam połówki, czy coś. No kasztany są wykorzystywane, wykorzystywane, kurczę, jak się nie mylę, na pewno się nie mylę, <laughs> w branży kosmetycznej, w branży farmaceutycznej, yy, także szampony, mydła, yy, maście na bóle stawów i inne takie tam po prostu rzeczy. Ktoś mi po wczorajszym szorcie napisał, że takich kasztanów nie skupują, yy, takich, yy, bo tylko skupują kasztany, <laughs> które nadają się do jedzenia, a te są niejadalne. No oczywiście te są niejadalne, yy, aczkolwiek robili z nich mąkę, czy inne jakieś tam dziwne inne rzeczy, dodatki do jedzenia. Ja tego nie próbowałem i próbować nie będę. Jadłem kasztany jadalne, jakoś tam wcale mi nie przypadły do gustu. Yy, no także, <laughs> także to są te kasztany, mówię, których się nie je, a wykorzystuję w inny sposób. Ja zanim bym napisał yy, taki komentarz, to bym się troszkę <laughs> doszkolił, chociaż ja nie jestem jakiś wszechwiedzący, też nie wszystko wiem. Co jeszcze mogę wam zakomunikować? Do zbierania, no paznokcie może się nie umyją, bardziej się ubrudzą, ale polecam ubrać rękawiczki, bo będziecie mieli tu tak pokutę, zobaczcie, aż czerwone się robią. Od łupin, od łusek, ale idzie się do tego przyzwyczaić, trochę później popiecze. No drugie wiadro już kończę, no to zajęło mi trochę dłużej z racji na przenosiny, no czternaście minut. czternaście minut zbierania, a jeszcze mu trochę brakuje, także myślę, że tu jeszcze z dwie trzy minuty na dwie ręce to idzie znacznie szybciej, nie gadając, nie patrząc w telefon. No ta pani twarda, ta pani powiedziała, że będzie zbierała do wieczora. No, <laughs> tam sobie chyla się. Gratuluję kręgosłupa. No, mój kręgosłup też jest z gumy. Jeżeli macie gumowe kręgosłupy, to też będzie robota dla was. Albo jakieś nakolanniki w parku się niewygodnie klęczy, w zasadzie bardziej niebezpiecznie, bo można w psie cosie, w psie cosie klęknąć, czy w coś takiego innego. Ja nie będę się załączał po każdym wiadrze, bo mi y, trochę szkoda, jakby tu powiedzieć, y, czasu, bo mówię, jeszcze mam pół godzinki takie dobre operacyjne i spadam na kawusie. Ja tu oczywiście nie wiem, czy akurat tutaj, ale przyjadę w inne miejsce. Jeszcze zrobię wam jakieś tam y, małe podsumowanie, czy coś takiego, y, czy jeszcze coś może przyjdzie mi do głowy, to chciałbym wam zakomunikować. Jest tego pełno, powiem wam, jest tego pełno multum. Y, tu już jest trochę, mówię, gęściejsza trawa, trochę słabiej jej widać, nie? Ale to nie szkodzi, mówię, na dwie ręce to idzie tak jak, nie wiem, zbieranie kartofli. Y, dlaczego to jeszcze robię? Y, Kurczę, myślę, że chyba każdy z was, każdy z nas stwierdzi, że pieniędzy w domowym budżecie nigdy nie ma za dużo. Nigdy nie jest tak, żeby... Znaczy, jest tak, że starczy, wiecie o co chodzi. Tylko jeżeli mamy jakąś możliwość, ja taki jestem od urodzenia chyba, jeżeli mam możliwość dorobienia coś do budżetu domowego i te pieniążki można przeznaczyć na coś, na co kurczę trzeba albo odkładać, albo szkoda wydać, jakby to powiedzieć, z wypłaty, no to można wydać właśnie z takiej głupoty, a tym bardziej, że yy, pogoda jaka jest, taka jest. <clears throat> Jedni wolą posiedzieć w domu, poleżeć w łóżku, a ja właśnie wolę zarobić jakieś tam parę groszy, niewielkie pieniądze, bo niewielkie, ale jeżeli można zarobić parę stówek w niedzielę, <laughs> no to kurczę, czemu nie? Dobra, i widzicie, zrobiło się już y, równiuchno przez chwilę, przez chwilę y, i lecę dalej, no mówię, jeszcze coś tam wam pewnie dopowiem, także y, no, jest dobrze, <laughs> jest dobrze. Ja, moi drodzy, zjechał na tą przerwę kawową, co żem obiecywał <laughs> i wspominał. Raz, dwie torby, ta ogromna, doszły, czyli w okolicach jakieś sześćdziesięciu kilogramów, tak mniej więcej powinno być. Będę kończył w tym momencie ten odcinek, chociaż tych torb tu podejrzewam, że przybędzie jeszcze masa, no bo ja jadę już na kolejny wypad. Teraz planuję do czasów obiadowych, <laughs> po obiedzie jeszcze pewnie też skoczę ze dwie torby dozbierać, także no weekend będzie bardzo dobry pod względem sianowym. Już wolałbym zbierać żołędzie, bo z żołędzi mniej gabarytowo, a więcej siana, ale to też się opłaca. Też się opłaca, a dlaczego? No bo to są pieniądze za darmo. Ja poświęcam tylko mój wolny czas. Koszt paliwa? Koszt paliwa będzie w moim przypadku naprawdę niewielki, bo ja do każdego parku, gdzie rosną y, kasztanowce, dojeżdżam w dwie, trzy minuty. Do najdalszego parku mam pięć minut, naprawdę. Do skupu yy, pojadę jutro, podejrzewam, najpóźniej pojutrze, yy, bo być może jeszcze jutro coś tam dozbieram. Zobaczymy, jak się koleje losu potoczą, bo zapowiadają cały dzień deszcze, więc pracy może być, jakby to powiedzieć, lipa, ale <laughs> nie będzie mi przeszkadzało w zbieraniu żołędzi. Jakiś deszczak żołędzi, kasztanów, jakiś deszczak się zarzuci na grzbiet, no i poleci się dozbierać, no bo to wiadomo, to jest pieniądz, to jest pieniądz, to jest pieniądz. <laughs> Jeszcze raz powiem wam, to jest pieniądz, który leży na ziemi, wystarczy się schylić, podnieść, schować do torby i będzie, i będzie. Nie przedłużam, miłego popołudnia, miłej niedzieli, miłego wieczoru i miłego <laughs> tygodnia następnego. Trzymajcie się, pozdrowionka dla wszystkich, hejo.